W dzisiejszym odcinku o tym, w jaki sposób skutecznie, efektywnie nawiązywać relacje na eventach biznesowych, czyli w praktyce o networkingu. Konferencje i szkolenia są bardzo ważnym elementem mojego życia. Pozyskuję tam klientów, kontrahentów, partnerów, pracowników, znajomości, przyjaciół, super kumpli i kumpelki. Celem eventów jest to, żeby móc w jednym miejscu spotkać się z osobami o tym samym zainteresowaniu. Konferencja biznesowa o sprzedaży, masz tam ludzi, którzy chcą się uczyć sprzedaży, ale również masz ekspertów od sprzedaży. I to jest moim celem bycia na takich konferencjach. I często, szczególnie w Polsce, widzę bardzo duże zamknięcie się na networking, czyli bycie otwartym na nowe kontakty, szczególnie na eventach biznesowych. I moja podstawa działania na eventach jest następująca. Przed każdym eventem staram się już wiedzieć, kto na nim będzie. Zarówno prelegenci, jak i uczestnicy. Staram się już wytypować sobie osoby, do których chcę podejść, po to, żebym mógł z nimi nawiązać rozmowę, zbudować pierwszy kontakt. Rzeczą, która szokuje bardzo wiele ludzi, to to, że ja w ogóle nie posiadam wizytówek biznesowych. W ogóle, wcale, zero. I nie mam ich dlatego, że nie, że się nie wydrukowały, tylko uważam, że znacznie bardziej istotne jest to, żebym ja słuchał Ciebie spotkanego na konferencji, niż Ty wiedział o mnie wszystko. Dzięki takiej postawie mogę w sposób bardzo uważny, konkretny i skuteczny słuchać moich nowo poznanych rozmówców. Słucham, czym się zajmują, co robią, jakie mają potrzeby, co mogą dla mnie zrealizować, za co mogę im zapłacić, ale również za co oni mogą mi zapłacić. I staram się słuchać bardzo mocno i pozyskanie kontaktu robię w ten sposób, że proszę o wizytówkę. Nie daję nigdy wizytówki ode mnie, bo ich nie posiadam. Najczęściej w ciągu kilkunastu minut wysyłam maila z komórki gdzieś z boku sobie stojąc w sali, żeby ta osoba miała ode mnie już kontakt na mailu, a nie tylko w portfelu w postaci kartonika, który w sumie nic nie znaczy. I taka postawa powoduje, że to ja jestem odpowiedzialny za tą relację, czyli to ja muszę ten kontakt nawiązać, dzięki czemu nie ma czegoś takiego, że mm, on patrzy, czy ja się odezwę, ja patrzę, czy on się odezwie. Nie. Ja się muszę odezwać, bo tylko ja mam namiar do tej osoby. Wtedy w mailu jestem w stanie dać moje linki, dane kontaktowe, też znacznie łatwiej jest tej osobie odnaleźć później mnie w mailu. To, czego również ludzie bardzo się boją na konferencjach, co obserwuję, to podchodzenia do obcych ludzi. Przywitania się, powiedzenia cześć, przedstawienia się, czym zajmują się na co dzień i rozpoczęcie rozmowy. Albo widząc zamkniętą grupkę, boją się do niej podejść z obawy, że komuś przerwą jakąś bardzo ważną rozmowę. Nie! Właśnie konferencja jest od tego, ta przerwa networkingowa jest od tego, żebyś podszedł do każdej z osób, którą chcesz się zapoznać. I to jest właśnie miejsce i czas na to, żebyś te kontakty pozyskał. I nie chodzi o numer telefonu czy maila, ale żebyś był zapamiętany na tym wydarzeniu jako osoba, która jest konkretna, przyjazna, mogąca rozwiązać problem drugiej strony, ale przede wszystkim zadająca właściwe pytania i słuchająca drugiej strony.
Najgorszą rzecz, jaką możesz zrobić na wydarzeniu konferencyjnym, eventowym, jakimkolwiek towarzyskim, jest zagadanie drugiej strony na śmierć. Ktoś podchodzi i zalewa mi swoją opowieścią. I to jest w porządku, jeśli ta opowieść mnie interesuje. Jeśli ja tą rozmową steruję, zadając pytania, upewniając się, co jeszcze dla tej osoby mogę zrobić, albo upewniając się w ogóle, czy dobrze zrozumiałem to, co ona czy on realizuje. Ale nie life story. Ja również na konferencjach unikam ludzi, którzy narzekają, obawiają innych, są nieprzyjemni. Idę do innych, bardziej przyjaznych środowisk. Idę przede wszystkim w te miejsca, gdzie widzę uśmiech, energię, endorfiny, czyli miejsca, które są otwarte na moją energię, czyli jestem konkretny, uśmiechnięty, energetyczny, energiczny i w takie miejsca chodzę, takich ludzi podchodzę. I też często widzę, że ktoś z boku patrzy na naszą rozmowę i chce albo ze mną, albo z moimi gośćmi porozmawiać, to ja zapraszam tą osobę przez otwarcie kółeczka networkingowego. Hej, podejdź, pogadajmy, zobaczmy, poznajmy się, podyskutujmy o tym, co możemy razem dla siebie zrealizować. Również na konferencjach bardzo fajnie można skutecznie zbudować pierwsze kontakty z prelegentami, czyli osobami, które zazwyczaj są bardzo oblegane albo są trudno dostępne na konferencjach, nawet poza nimi. Ja robię tak, że zawsze patrzę, co mogę zrobić, aby ten kontakt jednak mieć z nimi. Prosta zasada. Jestem najwcześniej na konferencji. Co ja robię? Angażuję się w rozmowy z nimi. Patrzę, gdzie jest strefa V I P. Kupuję bilety V I P-owskie albo je otrzymuję od moich znajomych organizatorów i wydarzeń, dzięki czemu mogę wejść do tej strefy V I P-owskiej i tę relację nawiązać. Będąc wcześniej na początku konferencji, zawsze mam możliwość bycia zauważonym. Nawet ludzie, którzy kupują bilety V I P-owskie, nie dbają o to, aby być pierwszym w tej części V I P. A prelegent czy prelegenci zazwyczaj są dostępni właśnie w tej strefie chillu, networkingu V I P-owskiego od samego początku do niemalże samego końca. Nie staram się nigdy być w wielkim tłumie, tym łańcuszku, który oblega prelegenta, bo nie ma żadnych szans na to, żeby tą relację zbudować. Natomiast również dbam o to, aby budować relacje z ludźmi, którzy te wydarzenia organizują. Czyli jeśli tam jest tłum gapiów, fanów wokół celebryty czy guru, wokół tego się zbierają, to ja nie idę tam. Tam nie ma miejsca, jest za tłoczno. Idę w drugą stronę do ludzi, którzy mają badge, takie odznaki konferencyjne i to z nimi buduję relacje. Pytam, jak to zrobili, daję im wyrazy uznania i to naprawdę szczere wyrazy uznania, że za zrobienie wydarzenia czy konferencji. Dzięki temu mogę przy kolejnych wydarzeniach być pierwszym, który zada pytanie, albo oni mnie już kojarzą, rozpoznają i jestem częścią tego całego przedsięwzięcia. I mam w swojej historii mnóstwo przykładów, gdzie właśnie to było najważniejszą strategią dlatego, żeby móc budować lepsze, wartościowe relacje z ludźmi, którzy są na ogół niedostępni. I to jest taka garść pigułek, jak być efektywnym networkerem. Nie, jak być przyjaznym, fajnym rozmówcą na konferencjach biznesowych, gdzie przy okazji możesz budować nowe relacje z ludźmi, którzy mogą być ci pomocni, albo być pomocny, najlepiej jedno i drugie, dla tej drugiej strony. Podsumowując tą część, Przyjazny, energetyczny, odważny, konkretny, zadający pytania, słuchający, dający przestrzeń rozmówcy, patrzący, gdzie nie ma tłumu, idący w drugą stronę. Tam, gdzie są wszyscy, nic nie załatwisz. Idź tam, gdzie nie ma nikogo. I też patrzenie na szansę, czyli dużą szansą jest być w znajomości otwartej na konferencji z organizatorem konferencji i czasami nawet bardziej warto z nimi, z nimi spędzać czas niż z tym prelegentem, bo prelegenci przemijają. Teraz jest jeden, później jest drugi, natomiast to ta grupa organizuje wydarzenie, konferencję i to oni decydują o tym, kto będzie na kolejnej konferencji zaproszony, kogo zaprosić jako gościa albo kogo warto w jakiś sposób nagrodzić za to, że jest efektywnym promotorem wydarzenia, które oni właśnie tworzą. I to użyte w sposób konkretny, świadomy i trenowane wielokrotnie pozwoli Ci budować wartościowe relacje nie tylko na konferencjach biznesowych czy eventach, ale również w życiu. U mnie to działa. Polecam. Testuj. Jeśli na konferencji boisz się podejść, to właśnie sobie te słowa Osmana przypomnij i podejdź, przełamując swoje obawy, lęki i stresy czym? Działaniem. Powodzenia. Lecimy.